Witaj, cudowna duszo. Dzisiaj chciałabym Cię zaprosić do pięknej medytacji. Medytacji powrotu do łona matki, zanurzenia się w jej bezwarunkowej miłości, akceptacji i powrotu do pierwotnego potencjału. Znajdź sobie wygodne miejsce, gdzie nikt nie będzie Ci przeszkadzał, gdzie możesz w pełni oddać się tej wspaniałej i cudownej praktyce. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy i weź głęboki wdech i powolny wydech. I ponownie głęboki wdech i powolny wydech. Pozwól, aby każdy oddech prowadził Cię coraz głębiej w spokój, w ciszę. To jest Twój czas. Czas na powrót do źródła. Czas na spotkanie się z bezwarunkową miłością. I czas na powrót do Twojego pierwotnego potencjału. A teraz skup się na swoim ciele. Poczuj swoje stopy. I zacznij powoli je rozluźniać. Następnie Twoje nogi, kolana, biodra. Weź głęboki wdech i powoli oddychaj do swojego brzucha i wydech. I napełniaj swój brzuch białym światłem. I teraz przejdź do ramion, do klatki piersiowej, do swojego centrum serca. Zacznij je powoli rozluźniać i napełniać białym światłem.
Przejdź powoli do swojej szyi, twarzy, uszy, oczy, czoło. Z każdym wydechem rozluźniasz się jeszcze bardziej, a z wydechem odpuszczasz wszelkie napięcia i wszystko to, co cię zablokowało. Twój oddech staje się miękki i naturalny, a twoje ciało odpoczywa. Jest w pełni zrelaksowane, odprężone, a ty coraz głębiej i bardziej wchodzisz w stan głębokiego spokoju. I wyobraź sobie teraz, że zanurzasz się w ciepłym, bezpiecznym świetle. Świetle, które otula cię delikatnie, tak jak łono matki. To światło może być w kolorze złotym, białym, różowym. Wszystko to, z czym kojarzy ci się mama, jej miłość. Jest to miejsce pełne miłości, akceptacji i bezpieczeństwa. Tutaj nie musisz nic udowadniać. Tutaj nie musisz walczyć. Tutaj, w tej przestrzeni, jesteś chciany, chciana, kochany, kochana i przyjęty, przyjęta, taki, taka, jaka jesteś. W pełni.
To jest miejsce, w którym nie ma oceny, w którym nie ma oczekiwań. To jest miejsce pełne miłości i akceptacji bezwarunkowej. Poczuj teraz bicie serca matki. Poczuj rytm życia. Twoje ciało pamięta ten stan. Stan pełni, stan jedności, stan czystej, bezwarunkowej miłości. Pozwól sobie zanurzyć się jeszcze głębiej w ciszę, w miłość, w akceptację. I wyobraź sobie teraz, że z każdym oddechem wypełnia cię światło. Światło miłości, światło akceptacji, światło uzdrawiającej energii. To światło mówi do ciebie. Jesteś dobry, dobra, taki, taka, jaka jesteś. Jesteś wystarczająca, wystarczający. Jesteś kochany, kochana. Masz w sobie cały potencjał czystej, bezwarunkowej miłości. Poczuj te słowa. Poczuj te słowa w każdej komórce twojego ciała, w twoim sercu.
Pozwól sobie na to, aby ten strumień bezwarunkowej miłości płynął do Ciebie teraz. Ta bezwarunkowa akceptacja. I poczuj, jak jesteś widziany, widziana, chciany, chciana, oczekiwany, oczekiwana na ten cud, jakim są Twoje narodziny. Każda Twoja komórka rozświetla się tym światłem. Każdy fragment Twojego ciała napełnia się miłością i spokojem. Oddychaj tym światłem. Pozwól, aby stało się częścią Ciebie, bo ono zawsze w Tobie było. A teraz powrócimy do pierwotnego potencjału. W tym stanie pamiętasz, kim naprawdę jesteś. Jesteś miłością, jesteś światłem, jesteś czystym potencjałem. Nie musisz nic zmieniać. Nie musisz nic ulepszać. Nie musisz nic udowadniać. Wystarczy być. Być w obecności. Być w miłości. I powtarzaj w sercu. Akceptuję siebie. Przyjmuję siebie.
Kocham siebie, takiego, jakim jestem, taką, jaką jestem. I poczuj te słowa całą sobą, całym sobą. Niech każda komórka Twojego ciała wypełni się tymi słowami, tym uczuciem miłości, pełni akceptacji, pełnego potencjału, z którym przyszedłeś i przyszłaś do tego ziemskiego życia w swojej wyjątkowości, w swojej wspaniałości, z totalnie czystą kartą, którą zapiszesz od nowa, ale w pełni, wypełniony, wypełniona tą miłością, uwagą, pełną akceptacją. Poczuj, jakie to jest wspaniałe, być po prostu sobą. Połącz się ze swoją duszą i pełnym potencjałem, ze wszystkimi talentami, z którymi przyszłaś, przyszedłeś tu na ziemię dzielić się z innymi. Pobądź w tym stanie miłości, światła, spokoju i wyjątkowości jeszcze przez chwilę. Zacznij powoli przenosić uwagę na swój oddech. I ponownie weź głęboki wdech i spokojny wydech. Wdech i spokojny wydech.
Powoli zacznij odczuwać swoje ciało, swoje dłonie, swoje stopy. I poczuj, że siedzisz lub leżysz tutaj. I poczuj, że siedzisz lub leżysz tutaj, tu i teraz. I kiedy będziesz już gotowy, gotowa, to powoli otwórz swoje oczy. Zachowaj w sercu to światło. Zachowaj w sercu tę miłość. Zachowaj w sercu tą bezwarunkowość i tą wspaniałość. Dziękuję Ci za tą wspólną medytację. Jeśli będziesz chciał, chciała podzielić się swoimi odczuciami, co pokazało Ci się w tym procesie, to proszę zrób to pod, pod tym nagraniem. Będzie mi bardzo miło. I dziękuję Ci, że jesteś, że słuchasz, że korzystasz z tych medytacji, które dla Ciebie tworzę. A jeśli czujesz, że potrzebujesz czegoś więcej, spotkania, być może prowadzenia, to zapraszam Cię do kontaktu. Izabela Skarzyńska. Z miłością i światłem. Do usłyszenia.